Dzisiaj pokażę Wam, jak przerobić wkrętarkę Macallister z akumulatorów Macallister na akumulatory Makita. Do przeróbki potrzebujemy wkrętarkę Macallister jako dawcę. Akumulator tutaj pasuje. Natomiast akumulator Makity nie pasuje, nie pasuje w gniazda. Ja zakupiłem gniazdo takiego akumulatora na portalu aukcyjnym. Kosztował czterdzieści dwa złote. I do tego potrzebujemy jeszcze gniazdo do baterii na osiemnaście woltów, pasujące do akumulatorów Makita. Całość prezentuje się następująco. Wkładamy z drugiej strony klik i pasuje do akumulatora również. O, wchodzi. Kolejnym krokiem jest połączenie tego wszystkiego, tak żeby nam to wszystko wspólnie zagrało. Jak widzicie, to nijak nie pasuje, inne jest mocowanie, więc najprawdopodobniej albo będziemy tutaj ucinać, albo wymyślimy coś innego. Ja już wcześniej, patrząc tutaj, porównując z moją wkrętarką z Makity, doszłem do taki pomysł wpadł mi, żeby nie ingerować we wkrętarkę, z tego względu, że linia cięcia, żeby to wszystko fajnie grało po wymierzeniu, wychodziła mi tutaj właśnie, gdzie jest ta nasza dioda do podświetlania. W takim wypadku stracilibyśmy podświetlenie, które by tu sygnalizowało nam, a czasami gdzieś tam przy wkręcaniu w szafce się przyda. Więc yy, do zniszczenia pójdzie w naszym przypadku stary, niepotrzebny już mi akumulator, który będzie wsadzony tu na stałe, a do niego będzie tu wklejony, wsadzony ten moduł, jak to nazwijmy, z gniazdem do baterii Makita. Będzie to trochę wyżej, tak wyglądało. Po wsadzeniu wszystko będzie na tej wysokości grało. Także wkrętareczkę naszą zostawiamy bezinwazyjnie, a rozbieramy akumulator Macallister. Do rozkręcenia naszego akumulatora potrzebujemy wkręta T X-a, takiego z dziurką, dziesiątka to chyba będzie.
Tak, dziesiątka. Spróbujemy to rozkręcić. Tak. I tak wygląda. Środek, sama zawartość akumulatora nam nie będzie potrzebna. Nas będzie interesować tylko obudowa tego, przy czym a, ładnie poszło to do utylizacji. Nie wyrzucamy tego od tak do śmietnika, tylko tam, gdzie zużyte baterie odbierają. Z starego akumulatora wyciągłem jeszcze w międzyczasie styk. Tutaj też na bok całkowicie, który zamontujemy w to miejsce, w którym on był. Razem wtedy on był z płytką i z bateriami. Teraz go zostawiamy tak. Do tego będziemy musieli wlutować dwa druty, które następnie połączymy tutaj z tym i sprawdzimy, czy to wszystko do kupy będzie nam działało. Także ja zabieram się tutaj za robotę. Lutowaniem nie będę Was zanudzał. Ok. Tak tutaj zlutowałem. Z jednej strony przylutowane do styków, z drugiej strony konektorki, które tutaj do Makity będą pasować. Nie lutowałem nic. Działa na zasadzie wsadzić niebieski plus, brązowy minus. Tak sobie to oznaczyłem. Mamy tu wsadzone. Z drugiej strony musimy wsadzić to w miejsce, gdzie, gdzie to było. Ok. I czy nam to pasuje w gniazdo? No, pasuje wszystko. No to jak mamy to wszystko połączone, to teraz skręcamy nasze gniazdo baterii razem z obudową baterii. Próbujemy, czy to wszystko spasuje tak jak to powinno być. Wszystko trzyma. Wkręty. Jeden. Kręcimy.
Z drugiej strony możemy dociągnąć. Z drugiej strony tak. Pyk, z umiarem. I tak nam to wszystko wygląda. Proszę. No to za chwilę próbujemy. Ok, także wsadziłem to klejem na gorąco. Tutaj zakleiliśmy. Taki różowy, ale nie było akurat wtedy innego. Mam jeszcze czarny tutaj, ale ten różowy podobno jest lepszy do klejenia plastików. Tak przynajmniej było napisane na opakowaniu, że zobaczymy. Spróbuję też tutaj bardziej ten. Mam tutaj nasze kabelki. Spróbujemy też za, żeby jakieś zwarcie się gdzieś nie zrobiło. Dodatkowo też to będzie jeszcze trzymać. I poczekamy, aż to wszystko wyschnie. I spróbujemy później to połączyć jeszcze w jakiś sposób inny. Okay, klej nam trochę przeschnął. Tak to wygląda. Sklejone tutaj klejem na gorąco. Mocowanie. No, nie wygląda to na razie estetycznie, ale jest to na razie wersja robocza jeden zero, <laughs> że tak to nazwijmy. Bierzemy naszą tutaj wkrętareczkę. Klik, wszystko nam tutaj działa. Ładnie wszystko wychodzi. Proszę. Niech nie działa. No to bierzemy teraz akum z Makity. Czy zadziała? Klikło wszystko. Tak to wygląda. Działa. Lampka świeci. Super. Proszę. Nie wygląda to na razie może estetycznie, ale mamy obudowę. Będę za chwilę się z tym bawił. Nie będę Was zanudzał. Myślę, że za chwilę pokażę na końcu, jak to będzie wyglądać. Także ja dziękuję na razie za uwagę. Do widzenia.